Pan Krzysztof Ulczycki. Funkcję kierownika zespołu sprawuje pani Helena Maciejewska. Członkowie Retro spotykają się na próbie raz w tygodniu. Celem jest nie tylko śpiew, ale i rozmowa z przyjaciółmi, czy też zwyczajne przebywanie ze sobą, a to w takim już powiedzmy cyfrowym świecie jest bardzo, bardzo ważne. Zwykle utwory dobierane są tak, by były bliskie sercu wykonujących oraz przede wszystkim słuchających. Od kilku lat zespół często występuje dla swoich rówieśników w domach i klubach seniora. Moi drodzy, przywitajcie ich gorąco. Zespół Retro i jeszcze proszę panów z obsługi technicznej o zabranie tej oto mównicy. Tak po prostu kwestie techniczne lepiej będzie na pewno się odbierało. Pięknie ubrany, pięknie zgromadzony zespół Retro. Przywitajcie ich ogromnymi brawami!
Raz, raz.
Zachodzi słoneczko, zaraz kalinowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Na sadek wiśniowy i na rozmaryją. Powiedz mi dziewczyno, powiedz mi dziewczyno, kiedy będziesz moją. Powiedz mi dziewczyno, powiedz mi dziewczyno, kiedy będziesz moją. Powiedz mi Kasieńko,
Powiedz mi na razie, niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Bo moje koniki talary kosztują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują.
Wnuki jak tam?
Czy ja naprawdę jestem taki głupi, żeby słuchał tego
A jak tam wnuki? Wnuki? Niech dziadka po...
Na zielonym polu studzieneczka stoi, studzieneczka stoi, Jaśko i boi, Jaśko i boi, Kasia wodę brała i przy tej studzience mu się spodobała. Są u nas doliny, drogi rozdzielają, o tobie dziewczyno już ludzie gadają, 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 jest tego przyczyna, tyś chłopak majętny, ja biedna dziewczyna. Ja biedna dziewczyna, ubogo się noszę i ciebie, Jasieńku, za męża nie proszę, nie proszę, nie proszę i prosić nie będę, i twoją, Jasieńku, żoneczką nie będę. Majątek przeminie, jak liść na kalinie, uroda zostanie tej biednej dziewczynie. Ile kropel w morzu, ile gwiazd na niebie, tyle mam miłości, Jasieńku, do siebie. Ile kropel w morzu, ile gwiazd na niebie, tyle Miłości, Jasieńku, do ciebie. Czasu pewnego swojej dziewczynie oświadczyć chciałem się. Byłem zbyt młody, więc nie wiedziałem, jak to powiedzieć jej. Długo chodziłem, długo czekałem, zastanawiałem się. Bukiety kwiatów, tak pomyślałem i do niej udam się. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Dziewczę kwiatami się ucieszyło i uśmiechnęło się. Dziewczę na zawsze moją już było i pokochało mnie. Będziemy razem do końca życia, będziemy kochać się. Będziesz mym szczęściem, moją miłością, o tobie tylko śnię. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Czerwone jagody spadają do wody, powiadają ludzie, że nie mam urody. Urodo, urodo, gdybym ja się miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Urodo, urodo, gdybym ja się miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Choć urody nie mam, ale czyste serce za pana nie pójdę, byle kogo nie chcę. Za pana nie pójdę, sama się szanuję, niechże mnie byle kto w rączkę nie całuje. Za pana nie pójdę, sama się szanuję, niechże mnie byle kto w rączkę nie całuje.
Laski matuszek pasturusz, moja droga, przecież masz majątek, na ci uroda. Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę. Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę. Mamusiu, tatusiu, ja córeczka wasza kupcie i korale do samego pasa, do samego pasa, do samiutkiej ziemi. Ja córeczka wasza tylko do jesieni, do samego pasa, do samiutkiej ziemi. Ja córeczka wasza tylko do jesieni. Alusiu, Alusiu, tyś córeczka moja, nie wyjdziesz na pewno za takiego gnoja, za takiego gnoja, co nie ma korali, gołodupie z niego stodoła się wali. Za takiego gnoja, co nie ma korali, gołodupie z niego stodoła się wali.
Witam, witam. Cześć. Nagrywasz?
Kwiaty kocham i ciebie, słońce i ciepły wiatr, latem błękit na niebie, kocha dziś cały świat. W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. Gra gitara piosenkę, płynie melodia w świat. Podaj mi swoją rękę, A w niej czerwony kwiat, w tym małym kwiatku czerwonym, szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. W tym małym kwiatku czerwonym, szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. Mały kwiatku czerwony, dziś mi smutno i źle. Świat jest cały zamglony, ty do mnie uśmiechnij się. W tym małym kwiatku czerwonym, szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. W tym małym kwiatku czerwonym, szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. Gdyż jeszcze na siebie patrzę, jutro zabierze mi świat, a w sercu moim zostanie na zawsze czerwony kwiat. W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. W tym małym kwiatku czerwonym
Cześć Tomuś, smacznego! Ten deszczyk niepotrzebnie popadał, nie? Ale jak będzie teraz, to było dobrze, nie?
Tak, to pięknie.
Co?
To pięknie.
No. Ale ludzi to nie ma za dużo.
Nie.
Tak patrzę, mówię tak, to będzie, ale kiedyś
W kulturze jest.
byłem.
Powiedz mu, gdzie są te zupki. Ja pójdę. Chodź, chodź, przyniosę. Krzychu, przyniosę ci. Dawno znowu nie
Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Jeden mówi, tyś moja, drugi mówi, jak Bóg da, a trzeci mówi, moja najmilejsza, czemuż ty tak smutna? A trzeci mówi, moja najmilejsza, czemuż ty tak smutna? Jakże nie mam smutna być, za starego każą iść. Czasu niewiele, jeszcze w niedzielę, mogę miły z tobą być. Czasu niewiele, jeszcze w niedzielę, mogę miły z tobą być.
Dziękujemy ślicznie.
Z tamtej strony jeziora Stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. Puka Jasiu w okieneczko, puka Jasiu w drzwi. Puka Jasiu w okieneczko, puka Jasiu w drzwi. Moja miła najmilejsza, proszę otwórz mi. Moja miła najmilejsza, proszę otwórz mi. Ja ci okna nie otworzę, ani pokoju.
Nagrywasz? Jak to? Dobrze.
Ja ci okna nie otworzę, ani pokoju.
Może ci komuś taki odkurzacz, czyli bo to jebie, podali, nie? Jeszcze go nawet nie skręciłem,
Pomyśli mi całą nockę, nie dam spokoju. Pomyśli mi całą nockę, nie dam spokoju. Otwórz miła, nie bądź taka, mam coś dla ciebie. Otwórz miła, nie bądź taka, mam coś dla ciebie. Śliczny, piękny pierścioneczek, pobierzemy się. Śliczny, piękny pierścioneczek, pobierzemy się.
Jeszcze
Obiecałeś, że przyjedziesz do mnie karetą.
Bo później nie będzie, wyjdzie.
Obiecałeś, że przyjedziesz do mnie karetą. A tymczasem ty przychodzisz do mnie piechotą. A tymczasem ty przychodzisz do mnie piechotą.
Nagrywasz. No. Zaraz będzie szyna.
Co?
Na miejsca i szyna zaraz będzie.
I dziękujemy serdecznie. Wielkie, ogromne brawa, zespół Retro. Wielkie, wielkie, ogromne brawa. Wielkie brawa.